Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Bo ten, kto chwyta za broń, żeby walczyć o Polskę i polskość, jest jak polski żołnierz. Do zobaczenia w Katowicach.
Kedyw Poznań z tej strony. Jedziemy wszyscy do Katowic bez wymówek. Do Katowic! Do Katowic! Do Katowic!
Dokąd idziesz?
Do Katowic, siódmego sierpnia. Do Katowic! Do Katowic! Do Katowic!
Kochani Polacy, rodacy, spotykamy się siódmego sierpnia w Katowicach. Wszyscy zjednoczeni, wszystkie organizacje, nie dajemy się rozgrywać. Do Katowic! Do Katowic!
I w tych Katowicach my siódmego sierpnia pójdziemy z tymi, z tymi gustlikami i z tymi dziołchami, pójdziemy pokazać, co my są. siódmego sierpnia w Katowicach maszerujemy i pokazujemy naszą moc. My jesteśmy u siebie i manifestujemy to, co by inni, co nie są u nas, nami, raczyli stąd wyjechać. Do Katowic! Do Katowic! Do Katowic! Do Katowic!
Dzień dobry, kochani. siódmego sierpnia będę w Katowicach na Śląskim Marszu Wolności. Ogólnopolskie Stowarzyszenie Wiedzy o Szczepieniach Stop N O P, kampania Stop COVID tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery oraz Marsz o Wolność dołączają do tej pięknej inicjatywy. Będę tam, ponieważ jestem wolnym człowiekiem. Jestem człowiekiem pozbawionym lęku. Jestem człowiekiem, który wie, że połączeni jesteśmy siłą. Spotkajmy się tam wszyscy i wygrajmy tą walkę. Do Katowic! Do Katowic!
I kamratki, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Królowa Polski. Zapraszam Was serdecznie do Katowic. Nie może Was zabraknąć. Do Katowic! Do Katowic!
Cześć kochani, siódmego sierpnia, Śląski Marsz Wolności. Stop segregacji, stop zamykaniu Polaków. Wszyscy do Katowic!
Dokąd idziecie?
Do Katowic! Do Katowic! Do Katowic! siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Rynek, godzina dwunasta. Zapraszamy.
Nie wiem, czy wiecie, ale siódmego sierpnia o godzinie dwunastej odbędzie się w Katowicach marsz Wolnych ludzi, więc zapraszamy wszystkich, ale to wszystkich. Do Katowic! Do Katowic! Do Katowic!
Moi drodzy, w imieniu Przebudzonych Konsumentów siódmego sierpnia zapraszam Was do Katowic. Właśnie tam powinniśmy wszyscy być, zjednoczeni ponad podziałami. Wszyscy we wspólnej sprawie w obronie tego, co najważniejsze, a więc, moi drodzy, Polska. Polska zdrowa żywność, polskie zdrowe rolnictwo. Wszyscy siódmego do Katowic.
Zapraszamy wszystkich, tym razem absolutnie wszystkich, na wielki Śląski Marsz Wolności w Katowicach siódmego sierpnia na rynku w samo południe o godzinie dwunastej. Wszyscy świadomi ludzie, wszyscy chętni, wszyscy wolni Polacy. Musi być nas jak największa liczba. Wszyscy z nami siódmego sierpnia na Katowice.
Kochani, to nie jest czas przeszły, to nie jest czas przyszły, to jest czas najwyższy, aby wyjść i być wolnym po skończeniu. Dziękuję.
Opony, jak widzicie, już mamy. Potrzebna nam jest tylko iskra Polski! Do Katowic! Do Katowic! Do Katowic!
Do Katowic!
Do Katowic!
Do Katowic!
Do Katowic! Na Katowice! Ruszamy na Katowice! Widzimy się w Katowicach siódmego sierpnia!
Przepraszam, a czy jedzie pan do Katowic?
Tak? Nie, proszę pana, nie jadę do Katowic.